W niedzielę Klub Sportowy Niwa z Oświęcimia przegrał z Koroną Kraków mecz o mistrzostwo trzeciej ligi w koszykówce wynikiem sześćdziesiąt siedem do pięćdziesięciu siedmiu.
No, jeśli chodzi o zespół, to na pewno zawiódł w taktyce szybki atak. Dzisiaj ten element był w naszym wykonaniu no, bardzo, bardzo słaby. To się, to się przełożyło od razu na mniejsze zdobycze punktowe, takie łatwe, abyśmy mogli zagrać jeden na jeden, jednak ta piłka musi, musi chodzić między, między chłopakami, musi być zbiórka. Zbiórka także zawiodła. No i to jest konsekwencją e, później przegranej naszej. No, myślę, że będziemy nad tym elementem teraz pracować.
Y, Uważam, że nie wykorzystaliśmy do końca naszego potencjału, który jest w naszej drużynie. Y, Trochę za mało treningów rzutowych na tej sali tutaj, bo trenujemy obecnie na innej. Y, Uważam, że musimy jeszcze ciężko pracować na treningach. To był dopiero nasz drugi mecz, a zostały jeszcze z tą drużyną dokładnie trzy. Dwa na wyjeździe, jeden u nas i myślę, że jak popracujemy, to na pewno się uda wygrać z nimi. Ostatni mecz wygraliśmy właśnie, no i teraz zawiodła skuteczność, o, trochę obrona, no i właśnie nie wykorzystaliśmy potencjału.
No trudno być rozczarowanym, no, chłopcy dali z siebie wszystko, można powiedzieć. W pewnych momentach można powiedzieć, że, że grali wyrównaną grę, no ale brakło może, może sił, może troszkę umiejętności. No. Wynik na pewno jest, no nie jest rozczarowaniem, no wygrał lepszy przeciwnik.
To znaczy, no wynik wiadomo, najlepiej jakby było zwycięstwo, prawda, po naszej stronie, ale patrząc na grę, to widać było, że chłopcy dali z siebie wszystko i na pewno starali się jak mogli. Przeciwnik był trochę mocniejszy, wydaje mi się. No i, ale mimo porażki na pewno jesteśmy zawsze z naszą drużyną.